Cześć, więc jeśli jeszcze nie wiesz, to dostaliśmy razem z Roxem i Sheo wyzwanie od x-komu i Nvidii, by, jak na to wygląda, uratować Steve'a. Jesteśmy na mapie, którą właśnie przechodzimy. Cześć, Roxu. Poprzedni odcinek był u Sheo, następny będzie u Roxa.
Siemanko.
Gdzie jest Sheo? Widziałeś go?
To...
Już idę, chwila, sprawdzałem,
O jest, idzie, idzie.
Okej,
czy na dole nie
Słyszę.
dobra, nie celuj, nie celuj.
ma czegoś.
Jest wszystko git, tu jest wyczyszczone, tu już wszystko wyczyszczone.
O, sorry, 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 przepraszam, przepraszam.
Za co? Ja już mam dwa serca, panowie, panowie.
Chciałem. O Boże.
Naprawdę przepraszam, naprawdę przepraszam.
Masz marchewkę złotą.
Spokojnie. Dzisiaj ważna jest współpraca. Co się dzieje? Jesteśmy teraz w połowie tak naprawdę chyba tej przygody. Przed chwilą udało nam się pokonać całą armię pillagerów, która zajęła tutaj wioskę. I pod tą wieżą strażniczą okazuje się, że jest Wither? Czy coś? Dobrze słyszałem, Roxu?
Jakiś tunel, myślę,
Bo to ty włączyłeś.
Dowiedzieliśmy się od wieśniaków, dokładnie, że tam jest jakieś przejście, którym uciekli Steve razem ze szkieletami, tak?
że musimy iść tam spalić.
Mrocznymi, z jakimś Witherem i z wiedźmą, więc słuchajcie, będziemy mieli niezłą armię do pokonania.
No z tego co rozumiem, to tak. Szykuje się hardcore. No właśnie, więc oglądajcie koniecznie do końca i pamiętajcie o konkursie,
Ale przynajmniej wiemy, gdzie iść. Co ty robisz?
Nic.
który jest na Instagramie Sheo. W trakcie przechodzenia tej mapy znajdujemy pomocne wskazówki, które mogą wam zwiększyć szanse w tym konkursie. Co się dzieje? Maciek, czy ty zabiłeś villagera? Maciek, Sheo.
Nie. Totalnie to nie ja. Totalnie to nie ja, stary.
Okej, przewidziało mi się. Tak czy siak...
Trzymam dziecko w ręku, jak mógł to robić? Totalnie nie, stary.
<laughs> Właśnie skąd ty masz ten totem? On tu był?
Wiesz co, nie wiem, znalazłem go na dole. Zabiłem chyba jakiegoś maga i z niego wypadło to takie... Nie, <laughs> to wygląda jak dziecko trochę.
Okej.
Takie, no dziecko jakieś takie, nie?
Opiekujesz się tym jak dzieckiem.
Zobaczcie.
Dobra, okej.
Opiekuję się nim, no.
Totem nieśmiertelności z drewna.
Pytanie jest takie, jak wyobrażacie sobie Minecrafta z RTX-em? Modem RTX, który totalnie zmienia to, jak Minecraft wygląda. Piszcie to koniecznie na Instagramie Sheo pod postem konkursowym, a my chyba musimy iść dalej w przygodę, bo widzę, że Maciek nie dogaduje się dobrze z tymi villagerami. Chodźmy na dół może, okej?
Czy tutaj wszystkich po prostu.
Wypróbuj swoje strzały.
Ja nie znam ich języka, nie znam ich języka, wydaje mi się, że oni mnie obrażają. Dlatego no tak wolę jak zapobiegawczo podejść do tego tematu, nie?
Roxu, czy oni go wyzywali?
Masz rację, dokładnie to robią.
Czy...
Wyzywali nas, nie?
O kurczę, no to w sumie, więc można, dobrze.
No ciebie przede wszystkim.
A, mnie konkretnie, okej, dobra.
Czekaj, czekaj, czy tu jest gdzieś
Słuchajcie, gdzieś
Dobra, zapamiętam to.
przejście?
pod tą wieżą jest tunel. Ale gdzie?
Gdzie pod tą wieżą? Właśnie, czy to jest gdzieś obok wieży? Dosłownie? Jak oni to powiedzieli? Roxu, jak ich zrozumiałeś? Bo jedynie Roxu potrafi mówić.
Powiedzieli dosłownie, że pod wieżą, gdzie jest jakaś piwnica, jakieś zejście do piwnicy pod wieżą. No tylko to mi powiedzieli, ale ten, który mi to powiedział, akurat Sheo zabił go już.
Pod wieżą. Nie?
Ła! Wow!
O nie, jest ich więcej!
O!
Dobra, okej. Auć!
Aha, okej. Ej, czterech jest, panowie,
O, nie boję się.
O Boże, ile
uciekamy.
Dobra, jestem obok.
ich tu przylazło!
Co się dzieje?
O nie, skąd oni tutaj są?
A tu. Czy oni, ich jest drugie tyle, co było wcześniej?
Ich jest mnóstwo, to są...
Chyba znaleźliśmy, słuchajcie.
O nie, ja myślałem, że już po nich.
Dobra, kusza w dłoń, słuchajcie. Kusza w dłoń. Nie po to mamy kuszę, żeby z niej korzystać.
Kto ma kurzę, ten bierze w dłoń. Ja tutaj mam tylko tarczę. Ale okej, jeszcze się... <laughs> O nie, to było mocne. Dobra, chyba ich
Chłopaki, mi się wydaje, że oni tutaj
A!
nie ma.
przybiegli, żeby nas powstrzymać, bo wiedzą, że ich ścigamy.
Bardzo możliwe, tu są...
I oni wiedzą, że im się robi gorąco, że my próbujemy tego Steve'a odzyskać.
Bardzo możliwe, więc zapowiada się, że będzie tylko gorzej, chłopaki.
Tacy bodyguardzi? Może tak być.
Co jest grane? To przejście...
O, patrzcie!
O nie.
Jest piwnica, słuchajcie.
Pimpuś! To jest nietoperzyk
Tak, to jest to.
Mamy to. Jaki pimpuś?
Pimpuś!
Cześć,
Jak?
To nie jest do nietoperzyka Pimpusia.
Pimpuś!
Pimpuś?
Czemu ty wszystkich zabijasz w ogóle?
Czemu? Właśnie wszystko zabijasz. Jesteś bardzo agresywny dzisiaj.
To ja?
Czy chcesz porozmawiać o czymś?
Absolutnie nigdy bym tego nie zrobił.
Co się dzieje?
Powiem wam, że miecze w dłoń, nie? Miecze w dłoń.
Tak, o nie, to są te mroczne szkielety.
Okej.
To co, zrzucacie? Czemu zalewasz? Nie możesz strzelać do nich? Macie kuszę. Au!
O, słuszna uwaga, słuszna uwaga. On mówi, o.
Okej, dobra, wiecie co?
Niech se radzi.
Ja tu już jestem, tu jest... Tu nie jest ciekawie, tu jest bardzo źle. Nawet nie wiem, czy oni tu są.
Stary, daj znać, jak ich wyczyścisz.
O nie, to oni tu są!
Czekamy.
Ja myślę, że oni zniknęli jakimś cudem. Bo oni są tacy ciemni, ich nie widać tutaj.
Ja w nich naparzam, my w nich naparzamy,
Ja też.
Dobra, nie ma, nie ma.
stary. Rób.
Jeszcze drugi. Okej, wiecie co? Udało się, chodźcie.
Jest, elegancko.
Chodźcie, chłopaki.
Dobra robota, Sheo.
No stary, byłeś świetną przynętą. Byłeś świetną przynętą.
Czemu zużyła ta woda? Czemu woda?
A to nie ja, ja tego nie rozlałem. Skąd miałbym mieć wodę?
Roxu? Roxu, czemu rozlałeś wodę? Co się stało? O, coś tu jest!
Ja wodą zalałem, żeby te szkielety były w rogu. Miałem taki plan, żeby po prostu do nich zejść, zabić ich z miecza i wsio.
Koks! Chłopaki, widzicie to?
Co się stało?
Potki, mnóstwo rybek, trzymajcie.
<clears throat>
Sheo? Czy ty żyjesz?
Mhm.
Mam kamuflaż.
Widzę, okej.
Nigdy mnie tak nie rozpoznają.
Trzy.
Idę na przeszpiegi.
Ej, to szkielet! To szkielet!
Dobra, nie, to
Atakować go!
Nie, nie bij, nie, Rox, nie, powiedz mu coś.
jest Sheo, to jest Sheo. Roxu, wiem, że nienawidzisz szkieletów, ale okej, jest ich więcej.
O nie, okej, nie nabierałem się na to, nie nabierałem się na to, nie nabierałem się na to, chłopaki.
Ale oni są za... Czemu oni tu są za jakimś płotkiem?
Szkielety tylko,
Co jest?
Lol, faktycznie.
ale z jakiejś odległości.
To wygląda bardzo, bardzo podejrzanie. Myślisz, że oni byli kiedyś villagerami, czy coś?
Nie wiem, ale mieli coś bardzo niepokojącą jakąś substancję w tym, ale wcisnąłem ją i wypadła z niej mączka kostna, więc nie jedzcie jej, absolutnie nie jedzcie tej mączki kostnej.
To jest... Okej, dobra, nie my mączki kostnej, dobra.
Ej, to wygląda ciekawie.
Wow.
Ej, patrzcie, pająki są na górze.
No.
Okej.
Gdzie? O mój Boże, dobra, to już...
Dobra, dobra, pokonane, spokojnie, spokojnie. Opanowana sytuacja.
Roxu, jesteś totalny koksu dzisiaj. Co to
Jaki
No, Roxu, bo ma ten hełm, on
jest?
tunel, patrzcie na to.
ma przewagę, ma ten hełm, mi się wydaje.
Wow, ale wy widzicie, no to masz czachę, wy widzicie to?
Mówisz o tym hełmie żółwia?
Jakie piękne, piękne glony.
Nie, o tym hełmie, stary, twój niebieski hełm, twój cały skin jest taki
Rafa kolorowa.
To ja się z nim urodziłem po prostu, wiesz.
potężny.
Niebieski, on ma zielony hełm. On ma taki żółwi hełm.
Notatka, słuchajcie, notatkę mamy.
O, właśnie! To jest jedna z tych notatek, które zostawia chyba Steve.
Okej.
Kazali mi tutaj zostać.
Tak.
Z dwóch stron tunelu pilnują potwory. Z jednej strony przy zejściu do piwnicy czekają 4 witherowe szkielety. Po drugiej Wither w towarzystwie wiedźmy i 6 endermanów. Widzę, że wiedźma rzuca jakieś zaklęcia na wrota. Co?
Takie wrota. Poza tym, słuchajcie,
Wrota?
Jakie wrota?
dwóch mrocznych szkieletów już zabiliśmy na szczęście.
Okej, dobra, to już jakby początek jest, ale ich jest więcej. Jeszcze będą kolejne dwa. Najgorzej, że jest Wither i wiedźma. 6 endermanów. Dobra, to brzmi hardkorowo. Że nie mamy aż takich słabych itemów już teraz.
Wither.
Ja mam ryby, panowie. Ryby są po naszej stronie. Trzymaj Sheo, trzymaj Roxu.
Ki.
Pamiętajcie o rybach, są ważne.
O, sorki, sorki.
Właśnie, czemu Sheo?
Celuję w coś innego.
Niepotrzebne żelazne buty na przykład?
Ja też założę.
Jakiś itemek, który...
Ja mam spokój itemki. Chłopaki, jak coś chcecie, mam takie coś. Chcesz, Roxu? Bo ja mam jakby
O.
Co to?
czachę. O, i dziecko! Też mam babasa. Dobra, mamy babasy.
Dziękuję.
O, masz dziecko. A, bo ja ci dałem dziecko.
Tak.
Ja ci dałem dziecko, wiesz?
A ty mi dałeś dziecko. A to dla mnie dziecko?
Tak, no.
To jest moje
Tak,
Dobra, chodźmy,
dziecko?
myślę, że ty powinieneś się nim zająć, wiesz?
słuchajcie, zobaczyć.
Okej, dobra, jestem odpowiedzialnym człowiekiem. Chodźmy dalej w takim razie. Co tu jest? Jakiś ołtarzyk z dynią?
Jaka dynia dziwna.
No właśnie, nie?
Skąd? Czemu?
Troszkę przerażające. A tu są chyba te drzwi, te wrota.
Aha, tak to wygląda. Ale co, jak mamy przez nie... O, tu jest wiedźma, dobra. Chcecie z nią po...
O, patrzcie, ej.
Może macie jakieś
Okej, rzuciła we mnie czymś dziwnym, a
Gdzie jest? O, wiedźma!
łuki?
panowie pieczenie, a
Dobra,
O ty stara
oczy mnie pieką, a!
podpalimy ją, ale...
prukwo!
A, ale
Dobra,
<laughs> Jak się rzuciłeś, dobra, ale
o.
ja się wkurzyłem trochę na nią, no, pokonałem ją, chłopaki.
skutecznie.
Ale
Super, to dobrze, ja jeszcze
O
ogólnie to myślę, że powinniśmy...
śmierdzę trochę.
Boże, panowie, jakimś gazem pieprzowym we mnie rzuciła chyba. Tak, mnie oczy
Będziemy chyba
No, ja też jeszcze
pieką.
musieli...
obrywam.
Tu są te chyba wrota, wiecie? Jakieś wrota są tutaj zawalone i nie możemy za bardzo przez nie przejść. Co wy na to? Czy ktoś ma jakiś pomysł?
Właśnie nie jestem pewny. Wiecie co? Może tutaj na górę wejdziemy? Czy nie będzie tam, gdzie jest ten...
Ale zaraz, to nie możemy tak... Ej, stój, nie możemy tak wchodzić! Nie, nie!
Czemu? Jak to nie? Jak to nie?
No stary, jak? A musimy
Co musisz zrobić?
Dlaczego nie?
się najpierw posilić przecież. Musimy zjeść, zrobić piknik.
Posilić? To ojej, zrobię piknik.
Tak!
Ja jem beb.
No mnie cały czas coś rani.
Chłopaki, mam dla was po ogórku kiszonym, jakby ktoś chciał.
Ja jem beb. Ja mam dla was jeszcze więcej ryb. Słuchajcie.
Mleko mam.
Po ogórku kiszonym jeszcze, chłopaki.
Macie ryby.
Po ogórku kiszonym.
Mam koks, ale to na potem. Dobra, no to coś jeszcze? Bo już jadłem beb.
Nie, ja idę.
Nie macie takiego wrażenia, że ten tunel jest jakiś taki inny? Gdzie jedziecie?
Właśnie nie wiem za bardzo.
Ja już jestem na górze.
Właśnie nie wiem, bo jakby tutaj jest mur
Uważaj,
O, bardzo...
jakieś.
niedźwiedź! Goni cię niedźwiedź!
O, misio! Misio, zły misio! Może rybę mu dajmy!
No, one chyba nas nie lubią. One chyba nas nie lubią.
Może dajmy mu rybę. A może
Zabiłem go. Zabiłem go.
Zaatakują. Co się dzieje?
chciał rybę tylko.
Zbrodnię popełniłem. Przepraszam, chłopaki.
Ej, więcej dyń, widzicie to? Ale skąd? Czemu?
A to?
Aha, widzicie to? To jest detektor? To chyba...
A co tam robicie?
Propozycję, żebyśmy weszli na tego bałwana.
No, może... A, bo to jest ten bałwan, którego widzieliśmy z daleka na początku odcinka.
No, jesteśmy na tej wyspie.
Pamiętacie?
Tak, tam jest wieża strażnicza.
No właśnie. W takim razie...
Ej, Sheo, przestań zabijać zwierzęta.
Aha. Tam byliśmy na początku.
Co? Co?
Nietoperki i te inne.
Właśnie, Sheo, czemu? Skąd ta agresja? Chodź, chodź na górę.
One mnie zaatakowały, przecież to nie ja. Ja bym nigdy im też czegoś takiego nie zrobił.
A to nie jest część naszego wyzwania. Co tam jest? Ej, tam jest X. Tam jest X. Za chwilę musimy zobaczyć, co jest na tym X-ie.
Gdzie?
Widzisz?
Co? Ej, tu jest więcej takich dziwnych ołtarzy, które widzieliście u podstawy bałwana.
O.
Ja się teraz rozglądam, jest ich dużo, chłopaki.
Okej, ale co one znaczą? Po co one komu? Co się dzieje? Ja wejdę na samą górę. Może będzie jakaś skrzynka, podpowiedź czy coś?
Dobra, idę za tobą. Właśnie na samą górę.
Tylko, czy tu jest ogólnie wejście?
Zobaczmy. Może będziemy coś więcej widzieć.
Jest! Da się wejść. O, nie jest to proste, ale możliwe.
Ja się rozglądam po okolicy, chłopaki. Ja się rozglądam po okolicy, nie wchodzę tam z wami.
Okej, Sheo.
Okej.
Co tu jest? E. To wygląda jak literka. To wygląda jak I. To wygląda jak E. Widzisz to?
Gdzie?
Roxu, widzisz to? To wygląda jak E.
No.
To wygląda jak... To jest D chyba. To jest...
To jest E, D, Y, D, N, I.
Tutaj nic nie. Dynie!
Dynie.
Jeszcze jestem ja, jeszcze jestem ja, jeszcze jestem ja, chłopaki.
Dynie. Dynie Sheo.
Dynie, panie.
O, jest Sheo. Rzeczywiście, ale to jest szkielet jakiś.
Gdzie jest Sheo?
To nie jest Sheo. To jest...
A, to nie ja. Czekaj, a teraz lepiej?
O, tak, to Sheo.
No.
Dobra, totalnie Sheo. Ej, ale o co jest dynie?
Ciekawe czego
Jak myślicie? Bo jest napis dynie na tej wyspie.
trafiłem.
Ty no,
Jest trochę tych dyń.
Nie? Słuchaj.
niedźwiedź ma jakiś problem do mnie znowu.
No to weź z nimi pogadaj, po niedźwiedziemu.
Ej, tam jest X, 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 widzicie? Idziemy do niego?
Właśnie był X, no właśnie go widziałem. Tak, chodźmy tam, tylko czy my wtedy możemy...
To chodźcie, najpierw obczajmy tego Xa, a my tutaj obczajmy po drodze, co tutaj zrobić, bo zobaczcie, ten bałwan ma tutaj jakieś dziwne wejścia, widzicie?
Okej, ja zejdę. Ej, to...
Pod spodem takie.
Gdzie? O czym mówisz? Sheo, czy widzisz Roxa?
No patrz, patrz tutaj na przykład, gdzie schodzę.
Gdzie jest Roxu?
Tutaj,
Ja jestem, tutaj jest
A to, tak,
o, o, o.
na górze, no.
ale to są te detektory. Myślisz, że tu mamy coś wsadzić? Co mamy?
Tak, myślę, że tutaj trzeba położyć dynię, słuchajcie. Tutaj na główkę i wyjdzie z tego
Dynię?
Tu jest dużo tych dyń, no mi się wydaje, że to może być to, no.
bałwan.
Okej, to podzielmy się.
Dobra.
W takim razie ja pójdę tego Xa, X-komowego, a wy zobaczcie te dynie. Zbierzcie te dyni jak najwięcej, okej? I ustawiajcie je.
No dobra, okej.
Zobaczymy, czy to coś da właściwie.
One są chyba tu pochowane tutaj, mam wrażenie, tak?
Ten X był chyba tutaj.
Chłopaki, jest problem.
To.
Co się dzieje?
Możecie tu przyjść? Wróćcie do tego miejsca, gdzie przed chwilą byliście.
Czekaj, bo jestem przy X-ie, to wracać?
Tak, zdecydowanie, stary, zdecydowanie.
Coś się stało?
Co się stało? Dobra, no idę już. A.
Sheo?
Aha, bałwana stworzyłeś.
Stworzyłem bałwana.
A.
Tak?
<laughs> Ale
Tak.
No dobrze, chyba o to chodziło, tak?
możesz go...
Chyba tak, no.
Odchodziło?
Dobrze, no.
Czyli musimy jej po prostu powołać do życia, chłopaki.
Może
Ej, mógłbyś mi oddać dziecko? Bo jakby już się natrzymałeś, stary.
To nie jest dziecko. To jest
A, ja!
A właśnie...
Moje dziecko, dobra, okej, myślałem, że nie, czemu myślałem, że mówisz do Roxa, dobra, trzymaj.
córka.
Nie, właśnie, stary, bardzo podejrzane jest to. No widzisz, one mnie nie lubią.
Zapomniałem, okej, widzisz?
O
One mnie
O, to, bo
Jezus.
ewidentnie nie lubią.
ona nie chce, to jest moje dziecko.
O nie.
Zaraz, ja idę zobaczyć ten znak, bo tam są podpowiedzi, no chcę zobaczyć odpowiedź.
Wiesz co?
Chcę powiedzieć widzom, tak, chcę powiedzieć widzom, co mają zrobić,
Aha, jest znak X, o kurde.
Tam jest.
żeby wygrać w konkursie, bo pewnie z tym jest z nas kasówka, zazwyczaj są. Oj, dużo złota, elegancko. Dobra, zobaczmy, co jest napisane. X-kom. Podpowiedź od X-kom. Zasubskrybuj kanał chłopaków, a będziesz bliżej wygranej. Sugeruję X-kom. Okej, czyli tu chodzi o konkurs, tak? Subskrybujcie, znaczy jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje naszych kanałów, macie oczywiście w karcie, w prawym górnym rogu.
O, to miło z ich strony, słuchajcie.
No tak, bardzo w sumie fajnie. Dobry konkurs. Więc RoxMB, Sheo, dokładnie tak.
A to też zwiększa wasze szanse, więc koniecznie to zróbcie.
W takim razie, skoro mamy już kolejną podpowiedź, no, co jest Roxu?
Panowie. Do jaskini.
To wygląda...
O, okej.
O, tam jest kolejna dynia! Ja ją biorę.
O, ale to mała ta jaskinia,
Ja ją biorę.
Okej.
dobra.
O, nie, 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 pół serduszka, gdzie jest moje dziecko? Maciek, dziecko mnie uratowało, ale znaczy się przeżyłem, miałem pół serduszka, to było traumatyczne.
O, cześć. Ja mam też pół serduszka, wiesz, więc ja trzymam dziecko.
Instant heal, potkę, nie?
A czemu nie jesz byb?
Może się
Co?
Nie jesz byb?
przyda. Macie instant heal też, potkę, w razie czego.
Czy ja mam koksa? Wiecie co? To ja chyba muszę zrobić... To robimy tego bałwana? Bo ja mam dynię.
No chyba tak.
Czy
Połóż, połóż, połóż. Wydaje mi się, że ile tych miejsc jest? Dużo tych miejsc, słuchajcie, jest.
właśnie nie wiem, ile ich jest.
Ja widzę kolejną dynię.
Dużo? Ale też jest dużo dyń.
Dobra,
Dobra, to
Pochowane.
chłopaki, to ja idę po tą dynię od razu.
zbierajmy dynię. To nie wiem, to robimy bałwany, tak?
Ja też mam dynię już.
No, no niczego innego zrobić nie możemy.
Okej, dobra. To tutaj. Okej, super.
Okej, mam drugą dynię.
No w sumie nie mam. O, tutaj jest jeszcze dynia, to się już zbiera. Czy jeszcze jakaś dynia została właściwie? Wydaje mi się, że...
Czekajcie, musimy się rozejrzeć.
Nie wiem.
Ej, myślę, że jak ktoś z was wejdzie na bałwana tego dużego, to będzie widział dookoła wszystkie dynie. Może stamtąd zobaczyć.
Okej, dobra, to ja skoczę na górę, zobaczę.
No w sumie to jest dobry plan.
Aha, ja już się wspinam i za chwilę się dowiemy. Tutaj na pewno nic nie ma, tu jest czysto, tutaj nic.
Ja już zrobiłem kolejnego bałwana właśnie.
Kolejne.
Zobaczmy może... Okej, nie, chłopaki, wiecie co, wydaje mi się, że są wszystkie dynie. Macie coś w głowie? Tutaj nic. A, tu jest, dobra!
Zaraz zobaczę, ile jeszcze trzeba.
Ja jeszcze mam jedną dynię. Okej.
I została chyba ostatnia dynia właśnie, wiesz? Nie, jeszcze dwie. Dwóch potrzebujemy jeszcze.
Ja mam jedną, ja już tu położyłem.
Okej, to została... Ja też mam jedną dynię. To jeszcze została jedna, czy to już wszystkie?
Jeszcze dwie dynie zostały, słuchajcie.
Dwóch brakuje, dwóch do zrobienia brakuje, no.
Jeszcze dwie dynie. Okej, dobra, ja patrzę.
Gdzieś tam dealerek z góry?
Okej, ja już kładę, kolejna.
Musi tu być.
No ja z góry patrzyłem i tam na górze była
Ej, czekajcie, chłopaki,
Tak?
jedna.
coś mi przyszło do głowy. Ja zobaczę tylko, coś mi przyszło do głowy, czy tam przypadkiem nie ma. Chwila, bo nie rozglądaliśmy się w sumie jakoś bardzo.
Zerknij, ej, to ostatnie nam brakuje tylko.
Nie, tu nic nie ma. Ale gdzie nie ma dyni?
Tu jest, patrzcie, na dole w tunelu.
Co jest?
Nie zwróciliśmy na nią uwagę, jest tutaj.
A, tutaj, przy ołtarzyku. Okej, dobra, czekaj,
A jest, no rzeczywiście, dawaj ją tutaj.
to ja mogę położyć.
<chuckles> Dobre, dobre.
Czy.
Dobra, to idę na górę, czekajcie, idę na górę.
Dobra.
Kto chce położyć ją?
Okej.
Kto chce czynić honory? Dealer, chcesz to zrobić?
To ja chcę, jasne. Jakby chcę to nagrać.
Dobra, stary.
Ej, a może ktoś zostanie na dole, bo mam wrażenie, słuchajcie, że
Dobra, masz.
Wtedy się myślisz, że otworzy coś, to przejście?
tam mogą być.
Gdzie rzuciłeś dynię?
No ja tam widziałem coś za
A dziecko
Tu.
tymi płotkami.
rzuciłeś. A nie z tego dziecka, chciałem dynię.
Nie, za późno.
Chodź zobaczymy na dół.
Jakby...
Za późno, stary, ja zostawiam dynię.
O, ty stawiasz dynię, a mi dałeś...
Sheo postawi, a ja idę zobaczyć.
Tak.
Ja muszę się opiekować dzieckiem, kiedy ty stawiasz dynię? To nie jest sprawiedliwe. Ale...
No, właśnie o to chodzi jakby w tym, stary. O to chodzi w kooperacji.
Udało się?
Udało się, stary, została nam tylko jedna dynia.
O!
Zrobiłeś już? Nie, wszystkie już są zostawione, ja już
Nie, słyszycie to? Ej, co się stało, Roxu?
Wszystkie?
Co jest na dole? Otworzyło się?
Nie, ej, otworzyło się przejście, chodźcie tutaj.
Otworzyło się?
Faktycznie, wszystkie.
Ej,
Omyliłem się.
Mamy to, no.
super! Wow, okej, dobra.
Mamy to.
Co jest grane?
Co to jest?
O, cześć, chłopaki.
Tu jest jakaś kolejka? Ale gdzie ona prowadzi?
No.
To wygląda bardzo źle, to jest...
No tak.
Dobra, Sheo, wczuj się, przeczytaj to, wczuj się, przeczytaj.
Ja tu widzę dziennik, nie wiem, czy chcesz, żebym to przeczytał. Przeczytać? Wiedźmie udało się otworzyć wrota. Przed nami ogromna jaskinia, z której dochodzą dziwne dźwięki, jakby pająki? Gdzie mnie prowadzą? Gdzie go prowadzą?
<unintelligible> Pająki.
Pająki? O nie, ja się boję pająków. Wy się boicie pająków, czy nie? Wy się pewnie...
Oho, idą pająki, słuchajcie, no to się zaczęło.
Nie, nie, nie.
Dobra, ja to się bardziej boję w
O, idą.
Okej.
sumie Withera, który gdzieś tam się cały czas czai podobno. Okej, co jest grane?
Ja ich słyszę milion.
Czemu tak dużo tych pająków tu jest?
Jest, są.
O nie, dobra, ja idę na górę.
Wiecie co? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł z nimi walczyć, bo mam wrażenie, że może być ich tutaj sporo.
To jest bardzo zły pomysł. To co, zwiewamy dalej?
Chyba powinniśmy brać wagonik, słuchajcie, i uciekać, nie?
Ja już padłem, więc jakby, okej.
Dobra, czyli rozumiem... A nie, już jesteś, się spiłeś tutaj.
Aha.
Cześć.
Dobra, wiecie co, to ja lecę.
A ci nie zadziałało?
Chyba... Jak pojechać?
O, jedziesz?
A tu! Tak, ja jadę!
On pojechał.
Cześć!
Ej, dobra.
Jedźcie za mną jak coś. Jest fajniej, nie ma pająków, ale...
Okej, gdzie mnie to prowadzi? Co to za jaskinia?
Ej, nie działają tory. A, tu są tory, dobra.
Ej, chłopaki!
Co jest?
To jest jakieś ogromne, wy mnie słyszycie?
Jedziemy.
O nie.
Czekaj.
Gdzie oni są?
Gdzie ty tam dojechałeś?
Jadę, jadę, chłopaki, jadę, chłopaki.
Ja też jadę. Nie widzę was jak coś. Ale tutaj jest więcej pająków. Znaczy, przynajmniej jeden.
Lecimy do ciebie.
Ale... Okej, to koniec?
O nie. O nie.
Co jest? Przyjechałem stąd.
<laughs> Rox, co ty robisz?
Co się dzieje?
Odbiłem się! Tam jest jakiś dodatkowy wagonik, słuchajcie, nie, ktoś go postawił.
No nie, teraz ja się rozbiłem. O nie, dobra, biegnę za tobą.
Chłopaki? O, widzę Roxu!
Jadę. O, jedziemy.
Jedziesz. Co się stało z Maćkiem? Co zrobiłeś Maćkowi? Czemu go nie ma? Czemu to jest pusty wagonik? Co się stało?
Nie wiem, nie ma go, zniknął. <chuckles>
Roxu, czy ty zrobiłeś Maćka?
Co? Maciek jest tutaj za plecami.
A, nie, biegnie. Cześć, cześć pielgrzymie.
Cześć!
Fajna twarz.
Okej, dobra.
<laughs> Rox mnie zabił, <laughs> jestem teraz szkieletem.
Dobra.
Okej, super, dzięki Roxu.
Ja napotkałem jakiś wagonik widmo na mojej trasie.
Chłopaki, co jest grane? Czemu w połowie trasy nas coś zatrzymało i są jakieś drzwi? Czy my tam powinniśmy iść?
Na pewno nie powinniśmy iść tutaj, bo to jest zawalona ścieżka, ale ej, jest jakiś, kurczę...
Skrzynka.
Jest coś?
Jest jakaś skrzynka, no.
Skrzyneczka jest jakaś, no.
Gdzie? Gdzie? A, tutaj.
Okej. No dealereq, to mi się wydaje, że to jest jakiś znak od X-Komu.
O, XCOM. Czy to jest X? Dobra, zacznijmy. Biorę tylko złoto całe oczywiście. Co jest napisane? Podpowiedź XCOM. Dodaj hashtag RTX on. Tylko nie zapomnij. Okej, dobra, czyli to jest kolejna podpowiedź do konkursu. Jak zwiększyć swoje szanse? Pamiętajcie, na Instagramie Sheo jest konkurs i jeżeli dodacie więc hashtag RTXON, zwiększacie swoje szanse. Super, więc kolejna podpowiedź. Dziękujemy bardzo XCOM.
To już wiemy.
Super. Tylko teraz...
<clears throat> Wiecie co? Słuchajcie, powinniśmy jechać tutaj, tylko że zobaczcie, tory lecą tam w
O właśnie.
Musimy je przestawić, chłopaki.
tą złą stronę.
Musimy je przestawić w drugą stronę w jakiś sposób.
Jak? Jak? Kto jest mistrzem Redstone'a?
Brakuje albo coś w tym stylu, albo tam w środku będzie.
Może
Okej,
No właśnie,
tu?
dobra, daliśmy radę.
ale o co chodzi? Bo ja nie za bardzo jak to może działać. Tu jest jakieś jedno przejście, ty macie jakieś inne... A, tutaj to samo przejście.
I pająki, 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 pająki.
Właśnie widzę, bardzo dużo pająków, za dużo pająków. Wiecie, te trujące, małe, jadowite
No właśnie, powiem wam, że chyba nieźle sobie z nimi poradziliśmy, kurczę.
dziadostwa.
Oby nie przyszło ich tutaj więcej gdzieś z kolejki.
Nie jest źle. Najgorzej się chowają w tych pajęczynach i udają, że nie są wcale agresywne. Dobra, pyk. Czy to wszystkie pająki?
Chyba tak.
Nie, są jeszcze.
Nie, nie
Słyszę
Cały czas się mnożą
słyszę,
ich więcej.
tam się.
dobra, okej. Jest ich więcej, okej, super.
Może zamknijmy drzwi, żeby tu nie właziły.
Dobry pomysł, dobry plan, dobry plan.
Chyba że wiecie,
Zabagartujmy się, ja umieram.
nie wyjdziemy już.
Chłopaki, mam pół serduszka. Nie otwierajcie, proszę.
Diamentowa zbroja.
Okej, to się może przydać.
Grubo.
Jakaś... O, chłopaki, tutaj jest dźwig... <laughs> Ej, ty <laughs> trzymaj dziecko, Maciek. O co ci chodzi? Ty dziecko, tak?
No.
Trzymaj dziecko.
<laughs>
Daj dziecko. Daj dziecko.
Dobra, masz szczęście. Masz szczęście, masz dzisiaj świetny humor.
Widać.
Okej, no to jak nikt nie chce brać, to ja biorę, normalnie.
A co wziąłeś? A, gunpowder? Czy jakiś TNT?
Ja biorę proch strzelniczy.
Ja biorę kości.
Diamentową zbrojkę.
Nie wiem po co.
Rox, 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 zobacz! Możesz sobie wziąć czaszkę i będziemy gęgiem czaszkowców.
Co?
Zobacz, każdy będzie miał czaszkę z nas.
O, ale ja nie ja zgubiłem A nie, też mam czaszkę.
No dobra, ale stracę trochę zbroi, kurczę, nieciekawie.
O. No proszę, co jest lepsze?
Super pomysł.
Szkieleta z...
Jak wyglądam?
jakby...
Dobrze?
Ej, ale gang, totalnie, nie?
Jesteśmy gangiem szkieletów, chłopaki, ekstra.
Ej, chłopaki, czekajcie, czekajcie, ja wezmę na F5, sam wstawię fotkę na Instagrama. Chodź, chodź, Roxu. Takie selfie. Uśmiechnijcie się.
Na Instagrama, proszę bardzo.
Ej, na 3-4 mówimy Minecraft, okej? 3, 4. Minecraft!
Minecraft!
Okej, zrobiłem selfie, będzie na Insta.
Zapomniałem powiedzieć, sorry.
A, dobra, okej, ale tak masz maskę w sumie.
Dobre, dobre.
Zobaczymy więc, czy chłopaki, czy mogę przedstawić dźwignią w takim razie
Tutaj.
tory? To tak działa?
Chyba tak, stary,
To tak działa.
To jest takie miejsce, gdzie mam wrażenie, ta dźwignia powinna być.
Tylko, ej, <laughs> bo ja zgubiłem dźwignię. Czy ja ją mam?
Ja mam.
Jak zgubiłeś?
Ej, chłopaki, ja mam dźwignię, chłopaki, ja mam dźwignię.
Ty masz dźwignię? Ty masz dźwignię?
No dobrze.
Tak, nie wiem jakim cudem.
To ja ci dam dźwignię. A to jest mi...
O, przestawiłem.
Jest!
O.
No to co, idziemy.
Okej, a macie wagoniki?
<laughs> No gdzie są wagoniki? No ja mam wagoniki, no. Widzicie, beze mnie byście nie pojechali.
A, okej, dobra.
Wiecie co, ja nie mam wagonika, więc ja po prostu pójdę.
Ja też zgubiłem ale ty nie
Ja jakby...
Mam wagoniki dla każdego.
musisz od razu iść? Nie, ja jestem
Wyjedźcie, chłopaki.
Ej.
wagonikiem, nie po to się męczyliśmy, żeby nie mieć wagoników teraz. Ja jadę. Jest dobra prędkość, ale o! O! Śmigam! Okej, elegancko. Sheo, czy ty tam idziesz sobie?
Tak?
O, jesteś, super. Ale to nie było daleko chyba. A nie, to połowa drogi. Co jest grane? To była blokada? To była próba blokady?
To była próba blokady, ale strasznie mi nie
Okej, panowie.
Okej, dobra, nieciekawie.
wyszła.
Uwaga na endermany, nie patrzcie się, nie patrzcie się na nich!
Mamy... Tak, to... A, za późno, za późno.
O, Endermany!
Ja już zadarłem.
Ej, nie bij!
Ja już zadarłem.
Stary, po co bijesz?
Ja już zadarłem, to był odruch!
Dobra, nie.
O nie.
Dobra, on zadarł, on zadarł, on zadarł. Nas to nie interesuje.
Okej, dobra.
Nas to nie dotyczy, Rox, ten konflikt.
Dobra, okej, ja już też nie patrzę. Dobra, okej.
Wszystko w porządku. Co to za miejsce w
Jest
Jest
ogóle, słuchajcie, jest?
dobrze.
notatka, dealer, zobacz notatkę. Jest notatka.
Co jest grane?
Jest notatka, no.
Tutaj są jeszcze jakieś diamentowe rzeczy, ale dobra, notatka. O, Steve'a! Tutaj kolejka się kończy. Endermany zniknęły w portalu do kresu, a Wither zaczął drążyć tunel na powierzchnię. Chyba jesteśmy blisko. Jesteśmy blisko czego?
Wither zaczął drążyć tunel na powierzchnię?
Robi się bardzo niepokojąco.
Chyba chodzi o ten tunel, patrz.
O mój Boże, widzicie to? Tędy wypłynął Wither.
Tak.
O, faktycznie jest dziura, no. Nie patrzcie na Endermany, tylko nie
Ale on...
Panowie,
patrzcie na Endermany, proszę.
Dobra, dobra, nie patrzeć, nie patrzeć, nie, au, au, au.
mi się wydaje, że zbliżamy się do rozwiązania tej zagadki.
Okej. Chyba tak. Słuchajcie, kolejny odcinek naszej przygody możecie zobaczyć na kanale Roxa. Koniecznie go obczajcie, tam również powinniście znaleźć kolejne wskazówki, jak wygrać konkurs, w którym są do wygrania naprawdę bardzo fajne nagrody. Poprzedni odcinek oczywiście, jak mówiłem, u Sheo. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasze kanały, żeby zwiększyć również swoje szanse w konkursie. Zapraszam do Roxa i dzięki za obejrzenie do końca tego odcinka.